Witam was, moi drodzy, w następnym poradniku z The Forest. W tym poradniku pokażę wam, jak złożyć pistolet prochowy, czarnoprochowy, czy jak zwał, tak zwał. Jest on składany z 8 części. Jest to całkiem proste do znalezienia, można tak powiedzieć, bo to jest w sumie taka linia w tę stronę, więc to nie będzie aż tak strasznie trudne do znalezienia. W sumie jesteśmy już przy pierwszym punkcie, ale nie będziemy stąd zabierać tej części, tylko najpierw pójdziemy do głównej wioski kanibali, żeby pokazać wam taką prostą linię, którą można iść, by zdobyć wszystkie części pistoletu i które łatwo nawet zapamiętać. Całą drogę bardzo łatwo zapamiętać, więc najpierw idziemy do głównej wioski kanibali. Patrzymy w tę stronę, idziemy cały czas prosto. Trochę zboczyłem z kursu, ale jesteśmy na miejscu. I teraz tak. Musimy podejść do tej jaskini, w której jest kompas. Jeżeli nie macie kompasu teraz przy sobie, to zejdźcie tam, zabierzcie kompas i mapę też możecie zabrać, bo w tym momencie kompas będzie naprawdę bardzo, bardzo przydatny. Może nie super potrzebny, ale przydatny, bo jednak no będzie po prostu łatwiej mi wskazać drogę, w jaką stronę mamy iść. Więc tak. Pierwsza część pistoletu, przepraszam bardzo, ale rozmawiam teraz, nie widać, nagrywam. <laughs> Pierwsza część pistoletu będzie w stronę południowo-wschodnią, południowy wschód, w tę stronę, aż dojdziemy do takiego wielkiego kamienia. Mamy kamień, proszę bardzo. I teraz tutaj niedaleko, proszę bardzo. Oczywiście zapomniałem dodać, że do tego potrzebujemy wybuchowych, czy no dynamitu po prostu najlepiej, albo zwykłych eksplozywów, które tam robimy z tych części komputerowych, tak? Podpalamy nasz dynamit. Możemy go też po prostu umieścić tutaj. Niech sobie wybuchnie. Cudownie, niech sobie tam teraz wszystko upadnie, żeby nas to nie zabiło jakoś tutaj, bo słabo by było. I zabieramy przedmioty. Oprócz jednej części pistoletu, oczywiście dostajemy też naboje. Dobra, następną. What the heck, co się dzieje? Dobra, nieważne, wszystko już jest ok. Następna część pistoletu będzie w sumie w tym miejscu, przy wodzie. Więc udajemy się... Halo, wyciągnij, wyciągnij to, kolego. Bo wy takiej mapy jak ja nie będziecie mieli, chyba że sobie po prostu ją wgracie. Będzie na południowy zachód. Bardziej na zachód, aniżeli na północ, no ale wiecie, o czym mówię. Więc tam idziemy.
Proszę bardzo. Doszliśmy do tego miejsca. Myślę, że wszyscy wiemy doskonale, gdzie to miejsce jest, więc nawet bez tego kompasu uda wam się to miejsce znaleźć. I tutaj mamy następną dziurę, gdzie musimy ją po prostu najzwyczajniej w świecie wysadzić. Podpalamy nasz dynamit. Kładziemy go, czekamy aż wybuchnie, odsuwamy się, żeby nas nie zabiło. Też by się przydało przeżyć, nie? Zabieramy rzeczy. Ok, mamy już dwie części, jak i naboje. Teraz z tego miejsca musimy udać się do naszego dużego drzewa, więc to też będzie bardzo prosta droga. Doskonale wiemy, gdzie to się znajduje, nawet bez kompasu damy radę. Dobrze, kiedy jesteśmy przy naszym drzewie, to za nim znajduje się od razu miejsce, dziura w sumie z następną częścią naszego pistoletu czarnoprochowego. Więc wysadzamy. Cyk. Mamy następną część naszego pistoletu i stąd udajemy się do tego takiego jeziorka, tak, jeziora. Dobrze mówię? Jezioro to tak, no, <laughs> to jest jeziorko. Do tego jeziorka, gdzie są te gęsi takie, ciągle tam sobie latają, albo kaczki, nie wiem co to w sumie jest, tak czy siak. W sumie idziemy cały czas prosto, ale żeby to zobrazować, to idziemy po prostu na północ. Cały czas idziemy w stronę tej naszej góry. Ok, jesteśmy na miejscu. Najlepiej będzie, jak wejdziecie od razu tutaj na górę, aniżeli będziecie tam na dole, dlatego, bo miejsce do wysadzenia jest właśnie tutaj. Musicie odwrócić i iść w tę stronę, macie od razu miejsce, które musicie wysadzić. To naprawdę nie będzie trudne do znalezienia, wystarczy, że się lekko rozejrzycie, bo jest, mimo wszystko te dziury są bardzo widoczne, <laughs> tak więc trudno to przeoczyć. Myślę, że nie będzie większego problemu z tym akurat. Proszę mnie nie zabić, bo by było słabo. Ok, z tego miejsca musimy po prostu iść do takich dziwnych domków na plaży kanibali, które znajdują się na plaży, bardziej na północny zachód, w tę stronę. Żeby to pokazać wam, to będzie... Musimy iść do kontenerów. Przepraszam bardzo, pomyliłem w sumie te... Ile było tych części? Najpierw musimy iść na zachód. Właśnie, dlatego, bo następna część będzie na tej wyspie. Później będziemy musieli iść do tych domków kanibali, więc w sumie pędzimy od razu na zachód. Żem się pomylił.
W sumie to i tak dużej <laughs> różnicy nie ma, bo są... Akurat te ostatnie części są naprawdę blisko siebie. Tak więc no, robimy sobie fly mode, bo nie chce mi się tutaj pływać, bo to zajmie mi rok. Przechodzimy na pierwszą wyspę, przechodzimy na drugą wyspę, podpalamy sobie naszego dynamite'a, kładziemy sobie go, czekamy, aż sobie buchnie. Bum. Zabieramy części. O, tej czaszki akurat nie potrzebuję. Chyba skończyły mi się dynamity, ale to spoko. Przechodzimy z powrotem na naszą główną wyspę. I teraz nawet nie potrzebujemy żadnego kompasu. Po prostu idziemy wybrzeżem. Przepłyniemy sobie tutaj przez wodę, aż dojdziemy do tamtych domków. I kiedy jesteśmy już w tym miejscu, mogę sobie wyłączyć moje latanie niczym ptak. Kiedy jesteśmy już w tym miejscu, to dziura do wysadzenia jest całkowicie widoczna, nie trzeba się głowić, gdzie to jest. Stawiamy sobie bombę. Cyk, proszę bardzo. Została wysadzona. I teraz tak, kiedy byliśmy już tutaj przy tych domkach, to następna dziurka do wysadzenia, będzie za tymi domami na tamtej górze, więc tak, wchodzimy sobie tu. Proszę mnie puścić. Jak widać, jestem właśnie na górce nad tymi domkami. I teraz nie idziemy tutaj dołem, tylko idziemy górą. Mamy następne miejsce do wysadzenia. Proszę bardzo. Zabieramy rzeczy. A ja sobie w sumie teraz zmienię sobie czas, bo widzę, że... O. No. <laughs> Bo widzę, że się robiło ciemno. I teraz tak, ostatnie miejsce, ósme już, bo to będziecie potrzebowali 8 dynamitów, albo czy 8 dynamitów, 8 po prostu materiałów wybuchowych, będzie w śnieżnym biomie. Będziemy z tego miejsca musieli pójść na północny wschód. Bardziej no, na wschód, aniżeli na północ, ale no wiecie, o czym mówię. Gdzieś w tą stronę. Jeżeli uda wam się, o w sumie ominąłem trochę, ale jeżeli uda wam się dojść do tej wody, to jesteście w sumie na miejscu. Wystarczy, że okrążycie ją z lewej strony, poszperacie troszeczkę i voilà, mamy miejsce, ostatnie miejsce naszego pistoletu. W sumie mogę schować już ten kompas, nie wiem w sumie, jak to się robi. Proszę mi to schować grzecznie. Ostatnie miejsce z naszym pistoletem, proszę bardzo. I teraz składamy sobie nasz pistolet. Proszę mi tutaj cyk, cyk, cyk.
Składamy. I proszę bardzo, mamy nasz pistolet czarnoprochowy. Bum, strzelamy, przeładowujemy. Jesteśmy mistrzami całej gry, nikt nam już nie podskoczy, bo w sumie to ma damage chyba tak ogromny, że można one-shotować tak naprawdę wszystkich, przynajmniej chyba kanibale, bo nie wiem, czy mutanty można. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten poradnik wam się przydał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału, żeby wiedzieć, kiedy wstawię następny odcinek lub kiedy robię live'y. I w sumie to będzie tyle. Mam nadzieję, że się podobało jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!